Now I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah. I did my best, it wasn't much. I couldn't feel, so I tried to touch. I've told the truth, I didn't come to fool you. And even though it all went wrong, I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah.
This guy's probably fought hundreds of thousands of other super beings on the other planets he's destroyed, right? And we have to assume he's won.
I don't care how many demons he's fought and how many hells. He's never fought us. Not us united.
Witam. Dzisiaj rozpoczął się D C Fandome, wielka impreza poświęcona niemal wszystkiemu, co jest złączone poniekąd z D C. Serialom, filmom, przede wszystkim filmom i po części także komiksom. No i dostaliśmy już bardzo wiele materiału, do którego mógłbym zrobić kilka przynajmniej filmów. Ale niestety nie jestem w stanie, a dla mnie osobiście największym wydarzeniem był trailer, pierwszy trailer Snyder Cut'a. Pierwszy, pierwszy trailer, wcześniej mieliśmy tylko teasery i jakieś tam y, domysły, które nabudowały się na przestrzeni lat. Teraz mamy rzeczywisty trailer.
I co mogę powiedzieć? Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to jest muzyka. Jak mój szanowny kolega zwrócił uwagę, ono kompletnie nie pasuje do tego filmu. To jest taka muzyka, która wchodzi tak głęboko pod skórę, że no do, do takiego blockbustera nie pasuje. No ja, kurde, nie no, lubię tą, tą muzykę, nie, nie zrozumcie mnie źle, ale lekko mi, mi też nie, nie gra, ale wydaje mi się, że to była świadoma zagrywka. Tamte trailery do wersji teatralnej, które zobaczyliśmy, one wszystkie zaczynają się mocnymi, rockowymi, no klasycznymi kawałkami. Tutaj dostaliśmy taką w zasadzie balladę. No nie może być nic bardziej odległego niż kurde piosenka ze Shreka od, nie wiem, Red Hot Chili Peppers, czy co, co tam grał w, w trailerze, nie pamiętam już. No, myślę, że to było bardzo świadome zagranie. Zresztą myślę, że większość z was tak pomyślała. No ale dobra, co wiemy na, na temat Snyder Cuta obecnie? Taką pierwszą rzeczą, którą Snyder wyjawił, był format, w jakiej formie to będzie wypuszczone. I otóż będzie to format serialowy cztery razy po godzinie. No i właśnie tutaj pojawia się lekki, yy, może nie zgrzyt, ale też jakaś pośrednia informacja, ponieważ wcześniej było powiedziane, że Snyder ma dwieście czternaście minut lub więcej. Zróbcie sobie matmę, cztery razy po godzinie to jest dwieście czterdzieści minut, czyli no przybyło gdzieś pół godziny materiału po drodze. Nie wiem, skąd on to bierze. A poza tym Snyder jakiś czas temu, ja wiem, półtorej tygodnia temu wrzucił na swojego Twittera kadr z Steppenwolfem. Ale tym swoim oczywiście, Steppenwolfem, ale tam był czasomierz. I z tego, co możemy wywnioskować z tego, to Steppenwolf pojawia się na Temiskirze dopiero godzinę w, w czasie trwania filmu. Możemy wnioskować, że dostajemy godzinę na rozwinięcie postaci. W teatralnej wersji to w zasadzie dzieje się na początku. Nie mamy tam żadnego rozbudowania, więc yy, trudno powiedzieć, co może z tego wyjść. No oprócz tego, no co widzimy w tym trailerze, no Snyder powiedział, że coś jest z Flashem, coś kwantowego. Czyli no kurde, jeśli coś jest z Flashem i coś kwantowego, no to oczywiście są to podróże w czasie. Najprawdopodobniej są to podróże w czasie, ponieważ kwantowe coś to zawsze jest taki wytrych, że coś jest bardzo naukowego. No a Flash, Flash, Flashpoint i ogólnie tego nie trzeba tłumaczyć.
Ale też potwierdziło się kilka, może nie teorii, ale bardziej pogłosek. Jedną z nich jest y, na przykład fakt, że Lois w tym momencie, kiedy no, wskrzeszali Supermana, to nie był plan Batmana. Ona po prostu gdzieś sobie przechodziła i po prostu zobaczyła i przyszła. Widzimy y, scenę, kiedy Lois po prostu idzie sobie po chodniku. Nigdzie nie ma, że, że ją tam Batman majgluje. No oprócz tego oczywiście jest Iris, czyli mamy dużo bardziej rozbudowany wątek Flasha. Flash oczywiście ratuje ją przed, przed wypadkiem chyba, czy czymś. No oczywiście, że wypadkiem. No i tutaj jest pierwszy zgrzyt, jaki zobaczyłem w ogóle od bardzo dawna. Mi chodzi o ten samochód w tle. On nie wygląda zbyt dobrze. Mam nadzieję, że to jest tylko poślizgnięcie się no, tych gości od efektów specjalnych. Mam nadzieję, że to był po prostu wypadek przy pracy, czy po prostu niedokończony efekt, bo tam widać, że fizyka absolutnie nie działa. To znaczy nie, nie działa w realistyczny sposób. Więc yy, mam nadzieję, że to jest poślizgnięcie, a nie po prostu symptom, że wszystkie efekty poszły na Darkseida, Steppenwolfa, Cyborga yy, i po prostu na to nie pozostało zarówno dużo czasu, jak i pieniędzy. No a fakt, że to, że ten shot wszedł do trailera, na którego tak wiele ludzi czekało, no to troszkę wzbudza we mnie obawy. No a co potem? No Darkseid wygląda dość dobrze. Nie jest jakiś tam strasznie poziom Thanos, tylko no wygląda lepiej niż Steppenwolf, którego dostaliśmy. Mamy potwierdzenie teorii, że Wonder Woman po zobaczeniu ognia, tego co, który został zapruszony przez, przez Amazonki, poleciała najpierw na Temiskirę albo, nie wiem, do Grecji, ale chyba na Temiskirę raczej. O tym już wcześniej mówiłem w którymś materiale o Snyder Cucie. Powiedziałem, że trudno powiedzieć, czy, czy do Grecji, czy na Temiskirę, bo tam jednak była ta strzała, więc... Aczkolwiek chyba, bo teraz mówię z pamięci, chyba przy tej strzale było widać jakiś taki jakby stygła, jakiś dym, coś takiego może. No jeśli tak, no to kurde, to jest Grecja. Czyli, czyli ona najpierw poleciała do Grecji, a potem na Temiskirę. Więc... No i właśnie najprawdopodobniej wtedy zobaczyła ten fresk, który widzieliśmy już tak bardzo dawno temu. Ten pierwszy teaser, jaki zobaczyliśmy ze Snyder Cut.
No to jak najbardziej rozbudowane będą wątki, no. A właśnie a propos wątków. Cyborg dostaje bardzo duży wątek. Kurde, wątek, ark. No widzimy, to aż dziwne jest, że kurde, widzimy w trailerze, że jego ojciec umiera? Serio? To tro... nie, trosz, troszkę mi to nie pasowało. To powinno pozostać do, do obejrzenia, do seansu. Nie wiem, wystarczyłby tylko sam ten ten krzyk Cyborga. Nie, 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 to, to, to mi się akurat bardzo nie, nie podoba. No i jedną z ostatnich sekwencji tego trailera było te zdjęcie, jak ci wszyscy bohaterowie są ustawieni na jakimś, na czymś tam. No i to był sztandarowy shot w wersji teatralnej. Kurde, tutaj ni cholery tego nie było widać. To, to aż tak gryzło, kurde, pokaż ten sam, ten sam, kurde, nie. Myślę, że to, to było... Też mi się wydaje, że to była świadoma decyzja, bo kurde, każdy, kto oglądał nawet nie, nie sam film, nie samą teatralną wersję, a trailer choćby, to kojarzy ten shot. Że oni tak y, stoją i wpatrują się jak debile w przestrzeń. Tutaj widzimy jakiś statek. Gdzie on ich zabiera? Czy może to oznaczać, że to nie jest y, koniec filmu, tak jak było to w wersji teatralnej, tylko jakiś po prostu punkt do odhaczenia? Jakiś taki, kurde, no nie wiem jak to określić, no midpoint? Jakiś, nie mam pojęcia. Ten trailer jest naprawdę bardzo napakowany. Widzimy Aquamana, który chyba opuszcza Atlantydę albo coś. To w sumie pasowałoby się, wpisywało w, w fabułę Aquamana. No ale to jest do dyskusji. I jestem pewien, że wie, wiele osób po głębszej analizie, bo ja to kręcę dosłownie na świeżo, no dostrzeże dużo więcej szczegółów. I naprawdę krwawi mi serce, że nie mogę omówić każdego z trailerów. Mieliśmy przecież Wonder Woman i w końcu zobaczyliśmy Cheetah. No oprócz tego było nam dane sporo informacji na, na temat The Suicide Squad. O matko, ile tam jest tych bohaterów? Ojejciu, ja, ja sam nawet nie wiem, co tam się dzieje. Jest yy, gościu w jakimś hełmie, tam niby Kapitan Ameryka, tylko, yy, tylko gorszy, czy tam lepszy. Yy, nie mam pojęcia, tam jest cała masa bohaterów i kompletnie nie wiem, co... Z jednej strony myślę, że najrozsądniej by było, żeby po, po prostu ubić część tych bohaterów, żeby je, jeden, żeby były dwa składy, tak jak powiedzmy w Hell to Pay, gdzie najpierw był wybijany jeden skład, a potem wchodził dopiero drugi. Ale z drugiej strony Gunn mówi, że to jest największy film, jaki do tej pory robił.
Więc nie mam pojęcia. No oprócz tego był jeszcze Black Adam. Oczywiście w The Rockowym stylu. I to było takie bardziej motion picture, czy tam nowela graficzna. Oczywiście Rock był świetny. Wydaje mi się, że w ogóle najbardziej naturalny z tych wszystkich ludzi, jakich do tej pory widziałem na fandomie, bo wszyscy widać, że to było może nie ze scenariusza, ale wiedzieli, co mają powiedzieć. A, a The Rock, no tak troszkę wiedział, ale troszkę nie wiem, chyba lepiej to po prostu zagrał. Naprawdę krwawi mi serce, że nie mogę tego opowiedzieć. Po prostu nie mam czasu, mam wiele innych rzeczy, ale to, kogo to obchodzi? Kurde, kanał, który ma dziesięć subów. I tak dla wyprostowania. Ja nie uważam, żeby ten serial, w tym momencie już serial, żeby on był dobry. Że on będzie jakimś wielkim arcydziełem. Nie, po prostu uważam, że to będzie kolejny w miarę dobry, dobry film, to czy w miarę dobry film, wystarczający film, serial, kurde, film. Jeśli on będzie na poziomie Man of Steel, to dla mnie będzie już y, wielki sukces. I, i tak sobie myślę, gościu z y, The Film Theory powiedział, że ten film jest za duży, żeby utonąć. Że cokolwiek będzie, jak źle sobie nie poradzi, to i tak powiedzą, że to był wielki sukces i że bardzo się cieszą i że kompletnie to nie był, nie był błąd. Ja jak najbardziej się z tym stwierdzeniem zgadzam, ponieważ y, y, serwisy streamingowe nie ujawniają swoich liczb. Nie mają y, box office'u, tak żeby zmierzyć, czy serial, czy film poradził sobie, czy nie. Nie. My musimy się domyślać tego. Więc wydaje mi się, że jedynym realnym sposobem zmierzenia sukcesu Snyder Cut'a będzie to, co zrobią po tym. Czy nadal teatralna wersja będzie integralną częścią D C E U, czy jednak zmienią to właśnie na Snyder Cut? Bo faktycznie będą niewielkie zgrzyty, ale jeszcze w tym momencie da się to mniej więcej zrobić. I właśnie mam, słyszałem taką pogłoskę i zaznaczam to, to była tylko pogłoska, że jeśli mieliby włączać Snyder Cut do ogólnego uniwersum D C U, to będzie to albo poprzez wyparcie teatralnej wersji, albo jakimś niewytłumaczalnym póki co sposobem, nie wcześniej niż przy Wonder Woman trzy. Jak teraz sobie nad tym myślę, to jednak wolałbym, żeby po prostu to było przez wyparcie. Żeby były lekkie zgrzyty, ale żeby nie bawić się w pierdzielenie.
Chociaż wiadomo, o Flashu było ostatnio głośno, że Batfleck wraca do tego filmu i że to nie będzie jakaś epizodyczna rola, tak jak w Suicide Squad na przykład. Więc może tam by, by coś zrobili? Trudno powiedzieć, bo nikt tutaj na ziemi nie zna przyszłości. Dziękuję wam za wysłuchanie tego już za długiego sprawozdania. Do zobaczenia. Cześć.